Na pewno mamy mocną, fajną, bardzo mocną drużynę i oczywiście zrobimy wszystko, żeby wygrać, ale jak wiadomo, to jest tylko sport i wyłącznie, ja do tego już inaczej podchodzę. Ja wiem, że każdy da z siebie wszystko i to jest najważniejsze. Co to nam przyniesie, no to okaże się już niedługo. Ale trzeba też pamiętać, że generalnie ten sezon jest naprawdę specyficzny, bardzo długi, wiele ludzi być może teraz jest znowu w ciężkim treningu po to, żeby ten szczyt formy był jednak na Mistrzostwa Świata w Doha, bo to jest dla nas najważniejsze, także naprawdę tutaj mogą wydarzyć się różne sytuacje, ale jestem pewny, że jak to by nie był teraz przygotowany, to na pewno każdy da z siebie wszystko po to, żeby wypaść jak najlepiej przy swojej publiczności, tutaj w Polsce przede wszystkim, także to też jest nasz dodatkowy atut, który wszystkim zawodnikom, a szczególnie tym młodym, będzie dawał taki dodatkowy skrzydeł i można się spodziewać, dzięki temu też będą uzyskiwane może nawet lepsze wyniki niż do tej pory uzyskiwali. Na pewno to będzie fajny taki test właśnie przed Mistrzostwami Świata, takie bieganie eliminacyjne, że tak powiem, czyli właśnie bardzo spokojnie, pewnie ostatnie 500 bardzo mocno, nawet w sprinterskich prędkościach, myślę, że około 51-52 sekund ostatnie 400, także to jest bieganie, które ja lubię, oczywiście wiadomo, wychodzę z 800 metrów, także teoretycznie będę najszybszy z zestawki, ale oczywiście to bieganie na 500 jest troszeczkę inne, także no mówię, trzeba robić swoje, a ja będę się cieszył każdym bieganiem, na kolejne bardzo fajne doświadczenie dla mnie i mimo tego, że jestem właśnie już bardzo doświadczonym zawodnikiem, to taka lekcja dla mnie zawsze jest bardzo cenna. To słyszałem, że dużo biletów zostało sprzedanych, także cieszę się bardzo, że będzie tutaj dużo kibiców na trybunach. To naprawdę jest dla nas bardzo ważne, dla zawodników, bo to jak są pełne stadiony, dużo lepiej się biega, łatwiej, nosi nas bardziej, także na to na pewno liczę. Jeśli chodzi o samą Bydgoszcz, jak najbardziej, to jest bardzo szybki tartan. Biegałem na tym stadionie 1:44 z małym hakiem, także no to tylko pokazuje to, że można tutaj biegać wyniki i tego się trzymajmy przed swoją publicznością. Na pewno zawsze jest miło i na pewno zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby dać dobre show i żeby publiczność była zadowolona.